W sprawie wysokości stawek opłaty od posiadania psów, terminów płatności i sposobu ich poboru. Komisja Finansowo-Gospodarcza zajmowała się projektem uchwały. Bardzo proszę przewodniczącego Roberta Młodzińskiego o przekazanie opinii komisji.
Komisja Finansowo-Gospodarcza jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała ten projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Już otwieram dyskusję. Nie widzę, zatem bardzo proszę, przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. Dziękuję bardzo. Kto z Państwa jest przeciw, proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. Dziękuję bardzo. Kto z Państwa się wstrzymał, proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. Dziękuję bardzo. 19 głosów za, przeciw 0, wstrzymujących się 0, nieobecni, niegłosujący 4.